Elo, z tej strony dla was Muszkin. I dziś będzie kolejny odcinek. Oczywiście przygód naszych Alex. Znaczy się zagrajmy Minecraft ze mną oczywiście. I o czym będziemy dzisiaj rozmawiać? Wy pytacie, ja odpowiadam. Oczywiście nasza Alex wreszcie twierdzi, że jest gotowa. Twierdzi, że jest gotowa, by pójść do jaskini. Ale zanim się nam gierka załaduje, pragnę powiedzieć, że jeśli pod wczorajszym albo dzisiejszym odcinkiem będzie 15 łapek, to jutro będzie kolejny odcinek z Nieśmianka. Jesteście gotowi? No to zaczynamy. I jeśli jesteś moim fanem i masz Facebooka, zapraszam na ten Mati Muszkin Site. Trochę tak byle jak, ale co bez przedłużania. Zaraz zaczniemy naszą oczywiście gierkę. Mam nadzieję, że się nic złego dzisiaj nie stanie. Chociaż przypadki bywają oczywiście różne. Okej. No to co? Lecimy. Widzę, że Alex jest taka, no, niezbyt przygotowana. No i jesteśmy przy naszą. No i jesteśmy przy naszą jaskinią. No to co? Whee! Ale gdzieś się wpadła. Przecież ty się w końcu zabijesz, jak będziesz tak robić. Dlatego byśmy chyba nie chcieli, prawda? Też tak myślę. Dlaczego Steve'owi nie dałeś pójść? No. No to co? Zobaczymy, co tu jest. Czekaj, stój, Alex. Byłem przekonany oczywiście, że gdzieś jest jakieś żelazo. Ale moi drodzy, nie. No i cóż my takiego tutaj mamy? Oczywiście nic. Nad węgla nie ma, a zawsze węgiel gdzieś był. Dobra, Alex. Dość tych ceregieli. Oczywiście, moi drodzy, tu mamy żelazo, ale tak jak mówię, ta wyprawa może się różnie skończyć, prawda? Też tak myślę.
Ale spokojnie, jakoś sobie z tym chyba poradzimy. Tych grzybków nie ruszamy, bo nie wiemy, co to jest. Chociaż raczej wiadomo. Pa. No i zobacz. My. Piszcie oczywiście w komentarzach, co chcecie, żeby wam nagrać, to się razem pośmiejemy. Albo i nie pośmiejemy, ale nieważne. Coś czuję, że z naszą kobietą coś jest nie tak. Ale nie wiem. Mam nadzieję, że się wszystko dobrze skończy. Chociaż tego niestety nie obiecuję. Co jest? I wszystko pięknie. 13 żelaza. Musimy znaleźć więcej. Bo słyszałem, że ta liczba szczęścia oczywiście nie przynosi. A pragnę wspomnieć, że... A zresztą nie będę się wypowiadał na ten temat. Sami napiszcie, co sądzicie o nieśmianku i piszcie, czy chcecie w naszym odcinku no, następnym razem kolejny odcinek z naszych śmiesznych filmików. Patrzę, jak to jest. No, i znowu jesteśmy w jaskini, co tu mówić? Oczywiście będzie niewykluczone, że powstaną nowe fabularne serie. Ale nie ważne, musimy teraz wrócić do domu. Bo to może się naprawdę tragicznie skończyć. No pięknie. Dobrze, żebym się przygotował. Bo inaczej źle by się działo. Oho. Co to było? Tak, to były zombiaki. Ale czuję, że już stąd nie wyjdziemy. No nic. Mamy trochę jedzenia. Mam nadzieję, że tak. Bo musimy wrócić jakoś do tego domu. No. Widzicie, jaka ta Alex jest nierozważna. Nawet nie potrafi wyjść z cave'a. W miarę bezpiecznie.
Ale nieważne. Sorry za te lagi, naprawdę. Ale czasami Minecraft jest po prostu niestabilny grunt, żeby mi się przynajmniej nie zamyka nasza apka do nagrywania, bo to się w moim przypadku często zdarza, ale nieważne. No to co? Zrobię teraz coś bardzo głupiego w moim przypadku. Mianowicie zaczepię sobie zombiaka. No a Steve oczywiście tym razem czeka na swoją ukochaną. Zastanawia się, dlaczego jej tak długo nie ma. I coś była wzmianka, że jak jego ukochana oczywiście nie wróci, to po prostu zwyczajnie pójdzie jej szukać. Ale teraz i tak jest za to zbyt niebezpiecznie, prawda? Też tak myślę. No. Oczywiście sobie zbierzemy no. Te no, roślinki. Żeby miały co zwierzęta jeść. No i oczywiście beczą te barany. No beczą mój ludzik. Ale baranami nie będziemy się przejmować. Niech se beczą barany jak są barany. No i to co? Zobaczymy, co my tam w inwentarach mamy. No to co? Trzeba zasadzić, bo jak ojciec wróci z wyprawy, to mnie chyba zabije. Za to, że nie jest posiane pole, ale nieważne. Steve'em się oczywiście nie przejmujemy. To jego sprawa. Więc lepiej, żeby coś tam zasiał. Jak nie chce mieć ochrzanu swojej żony. Właśnie, żony. Dlaczego ona tak długo nie wraca? Ona jest oczywiście przecież bezrobotna. Utrzymujemy się z jej oczywiście itemów. Gdzie ona Jesteś wreszcie, Alex. Kobieto, możesz mi wytłumaczyć, gdzieś ty była? Ludzie, kochanie, co ci się stało? Steve, kochanie, nie czuję się dobrze, poza tym ledwo tu przyszłam. Nie wiem, chyba mnie będzie trzeba wziąć do szpitala. Nie chyba, tylko na pewno. To może być złamanie. Poza tym ledwo żyjesz. No nic, moi drodzy. Na czas pobytu Alex w szpitalu będziemy musieli zająć się obejściem. A co za tym idzie? Będzie trzeba urządzić to małe mieszkanko. Albo nawet i rozbudować. I pora skończyć wreszcie ten dom. Bo jak na to patrzę, to normalnie nie mogę o tym myśleć. No nic, ale prześpię się z tym. I w następnym odcinku zobaczymy, co się stanie Alex i czy Steve sobie poradzi z nowymi obowiązkami. Jeśli chcecie jutro odcinek Nieśmianka, śmiało dajcie pod tym albo poprzednim filmem 15 łapek w górę. No, to cześć.